Nie, to nie jest żaden rozwój, to co Państwo próbujecie sobie powiedzieć. To jest adaptacja do własnego piekła i szukanie narracji bądź modalności, która będzie się zgadzała z mechanizmami waszych obron. Granice nie działają w środowisku, które każdego dnia je niszczy, ale ludzie wolą je kalibrować zamiast odejść, bo trudniej jest zmienić siebie niż opuścić piekło. Ludzie nie pracują nad sobą, oni pracują nad tym, żeby dłużej wytrzymać w środowisku, które ich niszczy, i nazywają to rozwojem, transformacją, rozumieniem, bo prawda bolałaby za bardzo. Ludzie mówią, że pracuję nad sobą, kiedy w rzeczywistości pracują tylko nad tym, żeby dłużej znieść to, że sami są autorami i współautora, współautora, współautorami podlewania benzyny do własnego domu. To nie jest rozwój, to jest strategia adaptacji do przemocy. Wydaje im się, że rosną, bo coraz mniej boli, ale tak naprawdę tylko grubieje im skóra. Najłatwiej nazwać to transformacją, trudniej przyznać się po prostu do znieczulenia i do współudziału, który próbuje się maskować. Mówią, że stawiają granice, a w praktyce robią wszystko, żeby granice zaczęły pasować do człowieka, który ich nie szanuje. To nie są żadne granice, to jest kalibracja do wymagań i sytuacji oraz oprawcy. Dysfunkcja nie znika od tego, że się wyreguluje swój ton głosu. Ona znika dopiero wtedy, kiedy wychodzi się z pola, które ją generuje. I wmawiają sobie, że rozumieją mechanizmy partnera, jego traumę, jego dysocjację, jego zaburzenia. W rzeczywistości to jest idealizacja, która pozwala im nie zobaczyć własnej współzależności i własnej współodpowiedzialności. Nadawanie przemocy kontekstu psychologicznego nie czyni jej mniej przemocą. To tylko skuteczniejsza forma jej usprawiedliwiania. Mówią, że pracują nad samooceną, kiedy to, co naprawdę robią, to próba wytrzymania kolejnego dnia w środowisku, które im tę samoocenę i sprawczość codziennie rozbija. To nie jest brak pewności siebie jako problem, to jest fakt, że próbuje się ją budować na terenie, na którym każda cegła sama odpada, bo tam nie ma gruntu na to.
Mówią, że nie chcą być tacy sami jak ich rodzice, a potem powtarzają idealnie ten sam schemat. Zostają tam, gdzie są nieważni. Nie dlatego, że nie potrafią odejść, dlatego, że ich system nerwowy zna tylko ten rodzaj bólu i traktuje go jak miłość. To nie trauma ich trzyma, tylko lojalność wobec jedynego wzorca, jaki kiedykolwiek uznali za bliskość. Mówią, że medytują, regulują, oczyszczają energię. Proszę Państwa, człowiek potrzebuje nauczyć się regulować się sam ze sobą, a nie w środowisku, które jest toksyczne. A tak naprawdę próbują usunąć objawy życia w miejscu, którego powinni nie dotykać nawet kijem. Regulacja nie jest rozwiązaniem, kiedy problemem jest środowisko. To tak jak oddychanie w spalonym pokoju i nazywanie tego jogą. Mówią, że czują się silniejsi, bo potrafią już nie reagować na przemoc. A ja powiem brutalnie, brak reakcji nie jest siłą, tylko mechanizmem zamrożenia. To nie jest żadna stabilność, to jest obrona, bo gdyby naprawdę byli silni, nie siedzieliby w miejscu, które wymaga od nich codziennego obumierania emocjonalnego. Mówią, że widzą czerwone flagi, ale nadal zostają. To znaczy, że nie widzą flag, widzą tylko, co ich umysł może przeżyć bez rozpadu. Wersję, w której jeszcze istnieje nadzieja, czytajcie Państwo, złudzenie. Dopóki nadzieja jest większa niż szacunek do siebie, zmiana nie wydarzy się nigdy. Mówią, że ich rozwój ym, przyciągnie lepszą relację. Ale rozwój, który odbywa się wciąż w tym samym polu, nie jest rozwojem, jest zaklinaniem rzeczywistości i magicznym myśleniem. Nie zmienia się jakości swoich wyborów, tylko staje się bardziej kompatybilnym do tego samego schematu. I nazywacie to ewolucją, nazywacie to miłością, tak, szacunkiem. Mówią, że pracują nad sobą, bo pragną zdrowej miłości. A prawda jest taka, że gdyby naprawdę chcieli zdrowej miłości, nie spędzaliby życia na mediach społecznościowych, ani w miejscach, które wymagają od nich, żeby przestali być sobą. Rozwój zaczyna się tam, gdzie kończy się tolerancja na przemoc i nazwanie jej po imieniu. Nie tam, gdzie człowiek stara się ją znieść bardziej elegancko. I wszystko, proszę Państwa, zaczyna się jak zawsze od rozmowy w cztery oczy, kiedy te wszystkie wasze obrony, wszystkie wasze wymówki, cała wasza e, praca nad sobą idzie w diabły. Idziemy w całkowitą bezbronność. Link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie całkowitej utraty kontroli nad waszą narracją.